Witam serdecznie w moim krótkim filmiku pod tytułem Rejestr systemu Windows siedem – praktyczne zastosowanie. Jak sam tytuł mówi, zajmiemy się tutaj praktycznymi przykładami, zero teorii, przynajmniej mam taką nadzieję. Dobrze, przechodzimy do części bardziej praktycznej. Na początek zajmiemy się prostym przykładem, ale jak i bardzo przydatnym. Jak włączyć kombinację klawiszy Ctrl Alt Delete podczas logowania. Niektórzy pewnie nie wiedzieli, że można to zrobić, co jest bardzo przydatne, zwłaszcza podczas logowania jako administrator lub inny użytkownik niewidoczny. Przechodzimy do rejestru, wpisujemy regedit. Oczywiście dajemy tak. Dobrze, i które wybieramy? No ja już miałem zaznaczone. Local Machine, Software, Microsoft. Przechodzimy do Windows, Windows N T, Current Version i szukamy WinLogon. I co my tutaj mamy? Co nas interesuje? Interesuje nas ten oto podklucz. Teraz widzimy, że jest tutaj wartość jeden, co oznacza, że jest kombinacja klawiszy Ctrl Alt Delete nieaktywna podczas logowania. Aby to zmienić, zedytujemy klucz, wpisując zero. Teraz, gdy uruchomimy system, komputer jeszcze raz, to podczas logowania pojawi nam się właśnie kombinacja klawiszy Ctrl Alt Delete. Będzie aktywna. I to wszystko. Aby z powrotem wyłączyć, to wiemy. jeden. OK. To był jeden z tych prostszych przykładów. Teraz zajmiemy się dość ciekawym. Otóż jak wyświetlić groźne ostrzeżenie dla nieuprawnionych użytkowników systemu, którzy próbują się zalogować na nasz komputer. Znajdziemy to w tym samym miejscu, w tych obydwu kluczach. Legal Notice Caption, Legal Notice Text. W tym pierwszym kluczu wpisujemy nasz tekst. Tekst nagłówka, które pojawi się w oknie. Tak jak miałem. Tutaj zaś wpisujemy treść ostrzeżenia.
Może być to dłuższe, nie ma chyba ograniczenia znakowego. Oczywiście to wszystko będzie działać po ponownym uruchomieniu systemu lub po wylogowaniu się. Dobrze, ja to sobie zmienię. I to był kolejny bardzo prosty i ciekawy przykład. Teraz coś przydatnego i nieprzydatnego. To zależy, z której strony na to spojrzymy. Otóż jak wyłączyć funkcję auto odtwarzania C D ROM. Niektórym jest to na rękę w systemie Windows siedem, ponieważ na przykład gdy mamy płytę z filmem czy z muzyką, to przy autoodtwarzaniu nam się pojawia, którym programem odtworzyć, yy, i różne rzeczy. Jednak czasami, gdy mamy płytę instalacyjną, to też niepotrzebnie się pyta. Dla jednych jest to wygodne, dla niektórych nie. No ale pokażę, jak wyłączyć auto odtwarzanie. Wchodzimy tym razem, pokażę Wam, żeby tutaj łatwiej. Zamknę to wszystko. Nie w software, ale w system. Control set zero zero jeden, Services i szukamy C D ROM. C D ROM. C D ROM jest. I które zmieniamy? Otóż Auto Run. Widzimy, posiada tutaj wartość jeden, więc logika nam mówi, aby zmienić na zero. I wiemy, co się stanie. Po ponownym zalogowaniu komputera, gdy włożymy jakąkolwiek płytę, funkcja auto run nam się nie pojawi. Dobrze, zmienię sobie. A teraz zmienimy kolor czcionki wiersza poleceń. Niby nieprzydatne, ale warto zawsze coś takiego zrobić. Domyślne okno konsoli ma tło w kolorze czarnym, to chyba wszyscy wiedzą. Teraz zmienimy te y, ustawienia. Przechodzimy do, to zamknę wszystko. Current, current user, software, szukamy Microsoft, następnie Command, Command Processor.
Dobrze, i które wybieramy? Otóż zmienimy wartość parametrowi
Default color. Dane wartości. Jakie dane wartości wprowadzić? Otóż zero
to podstawowe, czarny. Jak zmienić tę wartość? Otóż szesnastkowe kody kolorów są następujące. zero oznacza kolor domyślny, jeden niebieski, dwa zielony, trzy morski, cztery czerwony, pięć fioletowy, sześć żółty, siedem biały, osiem szary, dziewięć jasno-niebieski. Tutaj już się zaczynają litery, jak to w kodzie szesnastkowym. A jasno-zielony, B jasny morski, C jasny czerwony, D jasny fioletowy, E jasny żółty i F kontrastowy biały. Hmm. To jest metoda prób i błędów, jak się w tym wszystkim połapać. I jak to zapisać? Po pierwsze, pierwsza litera oznacza y, kolor napisów. Tak, kolor napisów. Na przykład damy C dziewięć i jak to było, mówiłem wcześniej, jas C oznacza jasny czerwony, natomiast dziewięć ozna-, oznacza jasno-niebieski, czyli będziemy mieć e, jasno-niebieskie napisy na jasno-czerwonym tle. Wielkość liter nie ma znaczenia przy danych wartości. No i jest tak jak wcześniej. Za OK, po ponownym uruchomieniu, wylogowaniu się i uruchomieniu nasz wiersz poleceń powie, o, nawet nie trzeba. Nasz wiersz poleceń zmienił kolor. Tak jak mówiłem, to jest metoda prób i błędów. Damy sobie dwa, co oznacza zielony, oraz sześć żółty. Dobrze. I uruchomimy. Proszę, mało widoczne, ale widzimy zastosowanie z zmiany wartości tego klucza. Sobie zmienię na zero i proszę. Bardzo fajne do personalizowania swojego wiersza poleceń.
Jak zmieniać ścieżkę dostępu do domyślnego katalogu instalacyjnego? O co chodzi? Chodzi o, o, chodzi o to, że domyślnym katalogiem, w którym będą instalowane aplikacje w naszym systemie, jest jak zawsze C Program Files. Dla niektórych jest to męczące, dla niektórych nie, bo jak dla mnie na C przeważnie są instalowane pliki systemowe, a na innych różnego, różnego rodzaju programy, aplikacje. I jak to zmienić? No oczywiście informacja ta jest zapisana w rejestrze w innym troszkę miejscu. Przechodzi, zamykamy to wszystko. Wszystko znajduje się w Local Machine. Local Machine, Software, szukamy Microsoft, Microsoft, teraz Windows, jest Windows i Current Version. I teraz, y, które zmieniamy? Otóż zmieniamy Program Files Drill. Widzimy tutaj dane wartości. No i chyba wiemy, co zmieniamy. Wpisujemy tutaj swoją y, ścieżkę do y, instalowania programów. Na przykład D, nie pamiętam jakie tam. O, po prostu gry. Gry. I oto, i to wszystko. Bardzo przydatne, nie musimy się męczyć, szybka instalacja programów, gier, czegokolwiek. I klikamy OK. Wszystko będzie zapisane po ponownym uruchomieniu komputera lub po wylogowaniu się i zalogowaniu. Tak samo w systemie Windows siedem mamy również drugie program Files, w którym też często zapisują się pliki, przeważnie zapisują się pliki, dlatego tutaj też możemy sobie zmienić główny katalog instalacyjny. Teraz zajmiemy się wyłączaniem wbudowanych głośników. Jak to zrobić? Otóż przechodzimy do Current User, Control Panel oraz Sounds. Sound. Mamy tutaj dwa podklucze. Aby wyłączyć głośniki, zmieniamy ich dane, ich wartość na no.
Drugi tak samo. No i oczywiście nasze wbudowane głośniki są wyłączone po ponownym y, zalogowaniu komputera. Teraz pokażę Wam, jak chronić y, ważne pliki system, głównie systemowe. O co chodzi? Otóż, gdy przejdziemy do panelu sterowania, odinstaluj program, widzimy tutaj niektóre programy. Ale nie chodzi mi o te zwykłe, które my instalowaliśmy, głównie o te systemowe, takie jak sterowniki czy inne programy. Jak widzimy, możemy je odinstalować. Dam na przykładzie C C Cleaner. Odinstaluj. Mogę to odinstalować w każdej chwili lub ktoś inny. Jak y, usunąć C C Cleaner z tej listy? Otóż przechodzimy do rejestru Local Machine, Software, Microsoft i przechodzimy do zakładki Windows Current Version, Uninstall. Tutaj znajdują się wszystkie nasze programy na tej liście. To są różnorakiego rodzaju sterowniki naszego komputera i mamy C C Cleaner. Aby był niewidoczny, aby go odinstalować, należy go tutaj usunąć. Tak. Sprawdźmy, czy zadziałało. Proszę. C C Cleaner zniknął nam z listy do usunięcia. Jest to na pewno wygodne, bo gdy usuniemy jakiś sterownik czy coś innego, to zawsze zostają te śmieci, jakieś niepożądane skutki. Czasami mamy tak, że kończymy pracę na naszym komputerze i zwykłym odruchem przyciskamy start i zamknij. Potem po chwili tego żałujemy, bo przypomniało nam się, że mieliśmy coś jeszcze zrobić. Dlatego teraz zajmiemy się funkcją wyłączenia przycisku zamknij. Jak to zrobimy? Otóż przechodzimy do Current User, Software, Microsoft, Windows, Current Version, i wybieramy Explorer. Tak. Za dużo kluczy tutaj nie mamy, dlatego my musimy utworzyć nowy o wartości DWORD. Jak go nazwiemy? Nazwiemy go No Close. Dane wartości. Aby uaktyw-, wyłączyć y, przycisk zamknij system Windows, należy wpisać y, jeden. Po ponownym uruchomieniu komputera ta funkcja powinna być aktywna. I aby zmienić to, aby przywrócić przycisk zamknij, należy zmienić na zero. Panel sterowania ma w sobie wiele opcji, którymi możemy zarządzać systemem, programami. Teraz zajmiemy się blokowaniem go dla innego użytkownika. W tym celu przechodzimy do Current User, Software, Microsoft, Windows, Current Version, Explorer, czyli do tego samego miejsca, co byliśmy wcześniej. Znowu tutaj nie mamy naszego odpowiedniego podklucza. Dlatego jak to zrobić? Tym samym sposobem dajemy nową wartość DWORD i wpisujemy No Control Panel. No Control Panel. Wartość dajemy na jeden. W zależności od tego, na którym koncie to robimy, tam będzie zablokowane. Przypuśćmy, mamy konto użytkownik jeden, użytkownik dwa. Jeśli za-, zrobimy tę czynność na użytkownik jeden, to ten użytkownik nie będzie miał dostępu do panelu sterowania. Natomiast użytkownik dwa swobodnie będzie mógł z niego korzystać. Nasz komputer przeważnie chodzi wolniej z powodu naszego pulpitu. Niektórzy lubią mieć dużo rzeczy na tym pulpicie, nie tylko skróty, ale i pliki i aplikacje. Czym się teraz zajmiemy? Zajmiemy się ukrywaniem ikon pulpitu. Jak to zrobić? Otóż przechodzimy do rejestru W tym samym miejscu, w tym wpisujemy nową wartość. No desktop. Wartość jeden. Po ponownym uruchomieniu komputera ta wartość powinna zadziałać. Jeszcze tylko sprawdzę. Tak, w tym miejscu. Wtedy wszystkie nasze pliki z pulpitu zostaną ukryte, jednak będziemy mogli je zobaczyć tutaj. Wszystkie nasze pliki będą tutaj widoczne. Teraz pokażę Wam nieco inny sposób edytowania kluczy rejestru. Otóż będziemy zapisywać go do pliku i edytować go w no, normalnie w notatniku. Jak to zrobić? Najpierw zajmiemy się blokowaniem menedżera zadań. Otóż przechodzimy do Current User, Software, Microsoft, Windows, Current User i do System. Naszego klucza tutaj nie ma, ale jak mówiłem, zrobimy to całkiem inaczej. Zaznaczamy nasz plik System, przechodzimy do plik, eksportuj. Zapisujemy go na pulpicie. Zapisz i widzimy tutaj. Dwukrotnym kliknięciem wyskoczy nam tylko komunikat o wpisaniu nowego klucza do rejestru, co nam nic nie zmieni. Dlatego przyciskamy edytuj. Za wiele nam to nic nie mówi, jak się domyślacie. Dlatego musimy troszkę tutaj zmienić. Yy, utworzymy nowy klucz, robiąc to troszkę inaczej. Nie tak jak tutaj. Klikamy prawym, nowy, wartość Word. W notatniku będziemy musieli przekopiować jedną część. Najlepiej to tę. Przekopiujemy. Mamy troszkę niżej. Kopiuj, wklej. Dobrze. I teraz musimy wpisać nasz nowy klucz, który wyłączy, zablokuje nam menedżer zadań. Otóż wpisujemy.
siedem zero bodajże i jeden. Tak. I co się stanie? Otóż nasz menedżer zadań zostanie zablokowany. Zapiszemy. Zostało zapisane. Tak. I widzimy, nasz klucz został dodany. Tym samym na wartość jeden, dobrze. Tym samym nasz menedżer zadań został zablokowany. Jest to dosyć wygodny sposób edytowania kluczy, w zależności od tego, ile chcemy zmienić i oczywiście co chcemy zmienić. To by było na tyle w tym poradniku. Mam nadzieję, że jakaś informacja Wam się przydała.